Po raz kolejny nadszedł czas omówić nową grę z serii Worms. Twórcy gry promowali ją jako największą grę od czasu Worms World Party. A wyglądem prawie nie różni się od poprzedniczki, czyli Worms Revolution. No właśnie prawie. Jak dobrze pamiętamy, Worms Revolution dało nam klasy robali. Żołnierza, naukowca, siłacza oraz zwiadowcę. Straciliśmy możliwość klasycznego tworzenia drużyny na rzecz kupowania robali. Żołnierz jako podstawowa jednostka był od początku, ale resztę musieliśmy kupować pojedynczo i każdy kolejny kosztował nas drożej. W Worms Clan Wars natomiast wybieramy, kim są nasze robale przy wyborze drużyny. Jednak nie wpływa to na ich imiona. Jeżeli imię pierwszego robala w waszej drużynie to Kibel, to nieważne, czy wybierzecie naukowca czy siłacza, to i tak będzie zawsze Kibel. O tym, czy to dobrze czy źle, trochę później. Edycja drużyny pozostała taka sama, choć w Worms Revolution widzieliśmy wszystkie klasy robali oraz wybrane elementy w tle, a w nowej odsłonie tylko żołnierza obok. Oprócz tego w Clan Wars doszły smaczki. Możemy przebrać robala za jedną z broni, czyli staruszkę, lub założyć maskę owcy. W obu grach doszły akcesoria takie jak piłka, którą robaki bawią się, kiedy nic nie robią. W poprzednich odsłonach tego nie było.
Three pork, one potato. You're starting to... Friend, you are low on health. That's how to wake the fighter up, coward! Wah!
Can you not tell who it
Make
Z czasem możliwości edycji będą się zapełniać przez fanowskie dodatki, ponieważ Clan Wars połączona jest z Steam Workshop, gdzie każdy może zrobić i dodać coś od siebie. Przejdźmy teraz do broni. Worms Revolution dodał do rozgrywki aktywną wodę oraz obiekty fizyczne, z których najnowsza odsłona nie rezygnuje. W obu grach dostajemy pistolety na wodę, czy wodne balony.
contained within the subsoil it produces? It was nothing short of freezing. It hurt. The skies awash with hop flowers.
A tissue. However, let's see what occurs next.
Ale Clan Wars rozszerza asortyment o plecak wodny, czyli jetpack napędzony wodą, którym możemy zatapiać robale z góry, czy maskę tlenową, dzięki której wpływ wody nie działa na naszą postać.
It was the nail in the coffin. Was nothing short.
Ale oprócz tego z broni klasycznych powraca moździerz w ulepszonej wersji, który strzela trzema pociskami i teleport gun, który przenosi nas w wycelowane miejsce.
The seas become.
Służy on do szybkiego pokonywania odległości, tak jak lina ninja. Zresztą zobaczmy przykładowy filmik od twórców gry porównujący oba gadżety. Mamy też zrzut krów wzorowany na Worms cztery Mayhem. Jedyny nalot, w którym sami decydujemy, kiedy spadnie pocisk. Niestety, przy edycji liczby broni w dalszym ciągu nie ma rozdzielenia na opóźnienie i amunicję, tak jak było to w poprzednich częściach. W Revolution i Clan Wars lewy przycisk myszy odpowiada za jedno, a prawy za drugie, więc jeśli się pomylimy, to jedziemy od nowa. A teraz nowość. W opcjach gry możemy ustawić sposób wyświetlania panelu broni podczas gry. Mamy tu ukłon do klasyki serii oraz bardziej nowoczesny wygląd. Przy okazji, jak widać, niedostępne broni to nie puste okienko jak dotychczas. Czyli nie ma niespodzianek i zastanawiania się, na co to puste okno, a sklep już nie jest w oddzielnym panelu, tylko w tym samym. Należy po prostu wcisnąć klawisz B, aby coś kupić. Przejdźmy do plansz.
Worms Clan Wars, nie licząc Worms Forts, to pierwsza gra posiadająca tematykę. A konkretnie robale w muzeum, czyli możemy grać na mapach wystylizowanych na okresy historyczne. Worms Revolution miał zarzucane, że jest zbyt mało schematów map do wyboru, pomimo że nie ograniczała go żadna konkretna tematyka. Podstawowa wersja miała zaledwie cztery schematy. Najnowsza produkcja niestety tego nie naprawia. Mamy pięć okresów historycznych: prehistorię, feudalną Japonię, okresy Wikingów i Inków oraz okres rewolucji przemysłowej. Mi osobiście brakuje też map stworzonych odgórnie przez twórców, takich jak w poprzednich częściach, oraz to, że nie wiadomo dlaczego Worms Reloaded jest jedyną grą mającą pionowe mapy w formie gór.
F to the A to the T to the...
Jedną z rzeczy, na którą zwracamy uwagę podczas rozgrywki, jest cykl dnia i nocy. Oprócz tego robale w Clan Wars dostały nowe możliwości. Na przykład w Worms Revolution zwiadowca był szybki i mógł spadać z dużych wysokości, teraz oprócz tego miny na niego nie reagują. Żołnierz może detonować broń rzucaną w dowolnym momencie, a mózgowiec oprócz leczenia może teraz naprawiać działka strażnicze i wydłużać czas działania magnesu.
You.
Oprócz tego powrócił znany i lubiany schemat pełne zarobaczenie z wszystkimi broniami. Worms Revolution oberwało za monotonną kampanię, która głównie polegała na deathmatchu.
It would appear the opposing team have thrown down the gauntlet. Well, it's actually a pair of mittens attached with string.
W Clan Wars misje przypominają trochę te z World Party.
But they want to rumble with our chaps right here, right now.
Musimy gdzieś dojść i coś zrobić.
A death match. Now, I don't know about you, but I reckon that's fighting talk. Get in there. Don't come back until either they're all dead or you are. Overconfidence can be a killer in a death match. Who's rattled their cage? Us. That's who. Taunting. Ah, that's big and clever.
It looked harmless until... Where be the ship? To Fiddler's Green!
Teraz do tego wszystkiego doszły różne ruchome obiekty, takie jak windy, czy blokady drogi przywiązane sznurkiem, które musimy odblokować.
Oh, you look like a good chap to be in a scrap with. That's one of the enemy goons over there.
Mapy są dość długie, dlatego twórcy postanowili dać checkpointy.
I'm afraid you're going to have to eliminate pretty much all of the baddies.
Choć niestety kampania póki co nie sprawia mi problemów.
Remember, we need to get that ancient artifact, the stone carrot, back from Mesmer.
Ale jestem na ósmej misji, zobaczymy co potem. Plusem obu jest okraszony humorem komentarz narratora.
Come here, me beauty.
W trybie kampanii w Worms Clan Wars, twórcy, aby utrudnić lub ułatwić, bardziej to drugie, dodali strumyczki, czyli aktywna woda ciągle spływa i wystarczy tam zrzucić przeciwnika, aby wygrać. Szkoda, że nie ma tego ani ruchomych obiektów w trybie multiplayer.
Hi, Captain.
Hunger!
Ouch! Last chance for pillaging. Decks be swabbed. Ha! Tissue! Ha! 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 Booty! Yeah! Gangway!
Well met, friend.
My God, sir, a marvel!
W Worms Revolution znalazło się miejsce na łamigłówki polegające głównie na dojściu z miejsca do miejsca i zabiciu robala. Musieliśmy pogłówkować, nieraz gra wymagała poświęcenia punktów życia własnego robaka.
I'm gonna lay those bricks.
Time was of the essence. It was a routine pickup.
Tissue! Whoa! It's like watching paint dry.
W najnowszej odsłonie rozszerzono to o misje na czas oraz elementy zręcznościowe.
Just a bit of briny, lassie. Huh. Hi, Captain. Yeah, more goodies. More loot.
Lights out, ladies!
Tryb fortów w zasadzie jest podobny w obu grach. Mapy są specyficzne. Po raz pierwszy pojawiły się wcięcia w fortach, co w poprzednich wersjach nie miało miejsca.
I bust your grenade like worm goes aid. I'm your oof. Ah. No. Oof. Oof. Yeah, I'm amazing. You won't find me in the field. Crazy. No time for cherry picking.
W zasadzie przypomina to mapy pokroju Titanic z Worms Reloaded. Niektóre nowe bronie mogą ułatwić znacząco rozgrywkę, najlepiej ustawić je na zero.
It was sent to destroy.
No i najważniejsze na koniec. Gra nie bez powodu nosi podtytuł Clan Wars. Steam Workshop oraz wsparcie dla tworzenia klanów to jej dwie najważniejsze cechy. W menu znajdziemy online multiplayer oraz Clan Wars. Wybierając Clan Wars możemy dostosować team, wybrać emblemat, przejrzeć statystyki oraz mamy do dyspozycji narzędzia admina klanu. Statystyki zapisują się też po ukończeniu misji w trybie kampanii, a twórcy, żeby ciągle być na bieżąco, wypuścili aplikację na telefon pozwalającą śledzić świat robali. Natomiast w trybie online multiplayer możemy wypróbować drużynę, broń oraz członków klanu. Ta część to też powrót sprawdzonego Wormnetu. Dzięki Steam Workshop gracze sami będą odpowiedzialni za dodatki do tej gry. A więc pora odpowiedzieć na pytanie z początku odcinka. Czy to dobrze, że nie musimy kupować robali w nowej odsłonie? Problem w tym, że nie musimy kupować nic. Wadą tej gry jest to, że mamy odblokowane wszystkie bronie od początku.
Brakuje mi tu sklepu znanego z poprzednich odsłon gry, gdzie za monety za ukończenie kampanii mogliśmy dokupić nowe mapy, bronie, czapki czy wąsy. To był dodatkowy bodziec zachęcający do przechodzenia kampanii. Zrezygnowano z tego już w Worms Revolution, ale tam musieliśmy kupować członków drużyny, którzy tani nie byli. Pierwszy zwiadowca kosztował osiemdziesiąt monet, a drugi już sto sześćdziesiąt. Mimo wszystko w obie gry gra się bardzo przyjemnie. Multiplayer, najlepszy tryb każdych Wormsów, dalej trzyma poziom i daje wiele zabawy, a urozmaicona kampania w Clan Wars zajęcie na jakiś czas. Poza tym jak tylko odpaliłem nowe Wormsy, zwróciłem uwagę na muzykę w menu, która trzyma wysoki poziom. Mamy po raz kolejny melodię charakterystyczną dla serii w dwa D, ale za każdym razem brzmi inaczej, a kompozytor dodaje coś nowego. W tym przypadku jestem nawet w stanie posunąć się o stwierdzenie, że to najlepsza muzyka od czasu Worms United. Team siedemnaście oprócz Clan Wars wydał w tym roku Worms trzy na iPady i iPhony oraz zamierza wydać jesienią grę Worms Revolution Extreme na PlayStation Vita. W tym świecie grzesznik staje się demonem. dziesięć lat temu wynaleziono napój, którego jak ktoś się napije, będzie nieśmiertelny. Po prostu w dawnych czasach wierzono w istnienie magicznego artefaktu, który miałby zarządzać tym, co stać się ma po śmierci.